Hello ladies and gentlemen. Olka wzięła się za nagrywanie filmiku w środku tygodnia. Jak do tego doszło? Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem mojej serii Trzy niezbędniki. Wydaje mi się, że pierwszy odcinek Wam się całkiem, całkiem spodobał i pewna osoba, jak nawet nie kilka, nie jestem pewna, właśnie zaproponowały mi, abym nagrała kolekcję świeczek. Jednakże u mnie po prostu świeczki, wiecie, idą na bieżąco, one się wypalają, kupuję nowe i tak się koło toczy, więc postanowiłam nagrać aktualnych moich ulubieńców świeczkowych. I zaczniemy może od takich normalnych, zwykłych świeczek. Aktualnie mam właśnie dwóch ulubieńców. Pierwsza z nich jest to po prostu genialna, genialna świeczka z Larisy o zapachu owoce leśne. Świetna, bardzo, bardzo fajna świeczka, która kosztuje tylko 5 zł i możecie ją dostać w Biedronce. Naprawdę, jak za tak intensywny zapach i za tak małą cenę, to po prostu to jest, wydaje mi się, że to będzie mój ulubieniec wszechczasów. No i teraz mam dla Was
Co to, jakiś włos?
i mój drogi ulubieniec, ostatnio będąc w Home and You, znalazłam taką oto śliczną świeczkę. Wydaje mi się, że jest to lekka podróba Yankee Candle, ponieważ wydaje mi się, że nie wiem, Simply Home, czy była jakaś chyba kolekcja, która właśnie miała podobny wzór, kształt, była w podobnej, nie wiem, wielkości, tak, coś w tym stylu. I właśnie kupiłam tą świeczkę, ona kosztowała normalnie 25 zł, ja ją znalazłam na przecenie 18. Jest to śliczny, śliczny, śliczny zapach kawy, czyli Mocha Cafe. Po prostu zapach jest genialny i jak ktoś lubi kawę, to ta świeczka będzie dla niego po prostu świetnym rozwiązaniem. Żeby cały dzień oczywiście mieć ten zapach kawy w domu. Naprawdę zapach bardzo intensywny. I zapach bardzo polecany przez moją koleżankę Martę, którą serdecznie pozdrawiam, ponieważ bardzo naciskała na to, abym ją pozdrowiła, ponieważ, jak twierdzi, jej zasługą jest, że ja tą świeczkę kupiłam i faktycznie to jest prawda, ponieważ nie byłam do niej do końca przekonana, ale faktycznie później, po tym jak Marta mi powiedziała, że według niej ona pachnie świetnie, to ją zakupiłam, dlatego pozdrawiam moją koleżankę Martę. No i wracając do świeczki, to chyba już ją nie skończyłam. Tak. Teraz mam dla Was kategorię podgrzewaczy. Naprawdę ja podgrzewacze lubię, chociaż one jakiegoś zbytnio intensywnego zapachu nie rozprzestrzeniają nam po pomieszczeniu. Jednakże mam parę ulubieńców i pierwsze z nich są to podgrzewacze z firmy Bolsius. Podgrzewacze magnoliowe, które naprawdę jak na zapach kwiatu mają ten zapach bardzo przyjemny i taki bardzo, bardzo delikatny. I moje ostatnie odkrycie są to takie podgrzewacze Tia Lights, tak? Nie wiem, czy to jest firma. Chyba firma, albo Admit.
Po prostu podgrzewacze, które są tanie jak barszcz, kosztują 3 zł, możecie dorwać w Pepco albo w normalnej mydlarni. I po prostu tutaj niespodzianka wszechczasów. Zapach lawendy, który mi odpowiada. Jest to naprawdę dla mnie wielka niespodzianka, ponieważ ja osobiście nie cierpię zapachu lawendy, szczególnie w świeczkach. Jest on dla mnie zazwyczaj za taki ostry, za intensywny. Po prostu śmierdzi nieubłaganie. A jak się okazuje, te podgrzewacze są o wiele, o wiele łagodniejsze i naprawdę jak na lawendę pachną całkiem, całkiem. I tutaj mam jeszcze drugie o zapachu również takim dosyć zaskakującym, ponieważ jest to zapach czerwonej herbaty, ale też naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. I ostatnią kategorią nie są świeczki, a raczej takie, można by powiedzieć, akcesoria do świeczek, ale nie będę tutaj mówić o jakichś kominkach czy woskach, tylko po prostu mam Wam do pokazania takie moje dwa świeczniki. Mam nadzieję, że mi nie polecą. Tak, mam tutaj właśnie dwa świeczniki, które stoją u mnie w pokoju na komodzie. Są to świeczniki z Pepco, kosztowały 10 zł. I powiem Wam, że według mnie naprawdę tak jakiś zwykły, bo wiecie, to jest po prostu białe pudełko z wyciętym serduszkiem, ale wydaje mi się, że właśnie takie akcesoria mogą naszemu pokojowi nadać taką nutkę, nie wiem, dziewczęcości, ładnego po prostu wyglądu i takiego całokształtu, że tak ujmę. I naprawdę wydaje mi się, że takie właśnie świeczniki są bardzo fajną dekoracją do pokoju. I mam, kochani, nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i napiszcie mi w komentarzu, jakie Wy macie takie ulubieńców może świeczkowych, tak, jakich macie ulubieńców świeczkowych i jakie filmiki z serii Trzech Niezbędników chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Ja się z Wami żegnam, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za to, że jest Was już ponad 10 tysięcy i do następnego filmiku, pa pa!